Domowy topiony serek. Bierzemy pół kilo twarogu, najlepiej tłustego twarogu. Do niego dodajemy 2 jajka średnie, 2 łyżki śmietany, u mnie 30%, też tłustej śmietany, łyżeczka sody i łyżeczka soli. I musimy to zblendować. Blender nie odkładamy daleko, bo jeszcze będzie nam potrzebny. Ser jest dobrze zblendowany. W żaroodpornym naczyniu blendowaliśmy. I tu mamy głęboką patelnię, do której mamy nalaną zimną wodę. I wkładamy ten nasz serek do tej zimnej wody. Włączamy gaz. U mnie płytka indukcyjna. I zaczynamy go gotować. I teraz jeszcze raz blendujemy, żeby nam tutaj, jak widać, takie malutkie kawałeczki serku gdzieniegdzie zostały. Żeby to wszystko zrobić na jednolitą masę. I widać, ten ser już taki piękny, gęsty nam się zrobił. Mieszamy. Wyciągamy i dodajemy składniki. O jakim smaku chcemy uzyskać ten ser, takie składniki dodajemy lub zostawiamy tak, będzie serek śmietankowy topiony. Ja dzisiaj dodaję pietruszkę, garść, 130 gram szyneczki i pół łyżeczki czosnku. I to wszystko wymieszamy. Widać. I od razu przelewamy do czystego, suchego słoiczka. Z samego wierzchu.
I tak wygląda serek na następny dzień po wyjęciu z lodówki. Zobaczcie, jest gęsty, łatwo daje się rozsmarować się na kanapce. Nie będzie nam z tej kanapki ściekał. Proszę zobaczyć. O, pyszny serek domowy topionej roboty. Tylko brać i robić. Smacznego!